Najlepsza mapa, żeby umrzeć.
Jak umrzeć? Killerzy nie umierają.
No, żeby wszystkich wypuścić.
Bier tą pułapkę stąd.
To nie będzie smufić. Dostałem jakiś pośpiech.
Szukaj, szukaj.
Już się czaskają gnoje.
Proszę, zaciućmy. Mam ich tu dużo.
No to co mam zrobić? No widzę, wszyscy biegną do mnie.
Nie wiem, za kim się idą do ciebie.
Pułapkę tu rozstawiam jeszcze na wszelki wypadek.
Mhm. Okej.
Serio? Tam jest pułapka też.
No. No jakoś...
Ale...
Sorry. Ding dong.
To był ten Lela z lobby, biedny.
Nikt tu nie jest biedny. Zapamiętaj.
<clears throat> Ale się uspokój też troszeczkę.
Just remember.
Przestań to robić. Zrobili mi gena wszyscy tu. I na sprincie oczywiście rebeczka, pipka.
Mhm. Dobra, dorwałam sablę, jak leczyła Lylę, więc zajmę się tylko sablę. To by było chamskie. Nie mam pułapki pod paletami.
No trudno, ja już nie mam żadnych. Okej.
No to no problem.
Pod murami ktoś chodzi, to znaczy, że nowy.
Ding dong.
Larwa już pod paletę idzie, bo widzę. No i na sprincie. Boże, jak mnie denerwuje ten perk, bez kitu.
No, ciekawe, jak ja biegnę na tym sprincie, to wiecznie jakoś dostanę i tak w czapę.
To jest tyle palet na tym czerwonym lesie, że się żygać chce, bez kitu.
Jezu, no serio!
Dostała, lol. I do małego pewnie pójdzie. No dupie z tej palety, mnie denerwuje.
Gen się kończył u góry w budynku. Idę tam.
Boże, jak się drze ona, jakaś chora.
Dobra, mam rebeczkę tutaj, kurde.
No i sprint, nie?
No nie ma. Budynek jest niezastawiony, więc ja idę na górę od razu. Żeby gena nie skończyli. No i skończyli, super. A serio myślisz, że ja cię nie widzę? Jaki znak?
<laughs> Dość. To jest za duża mapa, żeby tych pułapek stawiać.
Jakaś sabla. Wiem, i takich nie masz dużo.
Powinna dostać... No kuźwa. Ta pizda. Uciekła mi gdzieś. O, złapało się coś.
Mhm.
Dojdziesz?
Fęgowa pewnie. Nie wiem, spróbuję.
Mam tu Sabrę i
Sabrę.
Lilę.
Tak, widzę.
Do ciebie Lela ranny idzie.
Poszedł, uciekł naraz.
Uciekł?
No przynajmniej tego gonić.
Właśnie będziemy go gonić.
Tu mi gena kończy sablem. Zostaw to.
Skopię.
Nice. Widzę Lela.
Tutaj coś jest w małym się coś dzieje.
Złapali się tu, ale to jest daleko. A, bo ona dopiero była zdjęta, sorry.
Przykro nam. Mam ich tutaj trójeczkę i dwóch jest rannych. Fajnie by było tutaj ich ogarnąć.
Ale z drugiej strony są. No ja.
No, nietrafione.
Widziałem właśnie.
Nie, Lela, masz przesrane.
Idź mi stąd.
Ktoś tu biegał, bo są ślady.
Larwa była. W małym jest. Znaczy w małym.
Tutaj w tym.
Tu daleko.
Mamy ją.
Mhm.
Była tu przed chwilą. Gdzie ona jest?
Dość.
Przed chwilą ją widziałam.
Zrobiła ślady i pobiegła prosto pod murem.
O, Fang. Hello. Pani?
No ok. Tu są wszyscy.
Lecę. Chyba. Tak mnie spowalnia to wychodzenie z niewidzialności. Mam tu sable picze.
Ja mam Lela, który nam uciekł wtedy.
No, ona ma tu paletę i nie ma tej.
A, rozmontowują te pułapki ciągle.
Zniszczyli, tak, chujki. No serio? Nie. No i tutaj też jest zaś paleta.
O, zablokowałem się w mięsie, nie wierzę.
Mięsie?
Tak.
No nie wytrzymam z nią, nie złapię jej tu.
Nikt po niej nie poszedł. Nie po niej nie poszedł. To
Dostała.
umarło coś. No trudno.
Isto.
Zaczyna się.
Aha. Zrzucaj to.
Dojeb ją.
Co ona zrobiła?
Wierzę.
Jakieś okręty, nie okręty?
Nic nie zrobiła właśnie!
Masz, kuźwa.
Do klatki. Ding dong. Jak jestem niewidzialna, to mnie widzisz?
No, widzę, widzę. Jezu, larwa zaś, mam jej dość.
Prosto w łeb. Gen już zablokowany, spoko. Mam tutaj dwie osoby.
Gdzie jest ta larwa? Gdzie ona uciekła mi?
Nie wiem, ona jest jakiś teleport. Po co tam paletę zrzuciłaś? Ale to jesteś chora.
Leczą się już tu. Zacięli się kisnę.
Tak, mam tu 4 osoby. Nie poradzę sobie tu sama, nie ma takiej opcji.
Nie, jestem w małym z larwą i też będę mieć przesrane raczej.
Geny się będą robić źle.
Nie dogonię jej. Co jest taka...
No to i też nie złapię, nie? To jest dramat.
Dobra. Naraz tobą, bo mnie denerwujesz.
Dobra, elo.
<clears throat> Dwa geny im zostały.
Lecę po tych genach, wiesz? Już. Tu nie robią, chociaż skopiemy.
Przestań to kręcić. Boże.
Tu nie ma. Jezu, co to?
Nie da się już gena.
A, taki dźwięk? Wcześniej takich nie było przerażających.
Mhm. No, wcale. Umarła chyba ona.
O, co dobrze. O!
Znowu larwa i otwieram skrzynkę. Nie wierzę w to.
O, dwie osoby. Ja biorę tą z tego małego pomieszczenia. Stary, do szafki weszłaś, debilko. I larwa tu oczywiście jest.
Tak.
O Jezu, długo ta animacja trwa, to wrzucanie z tej ręki.
No trochę trwa. Dobra, poumierały, nara. No widzę cię, larwa.
Mam je tu dwie.
Ile jest tych larw? To jest jedna i ta sama w kółko, czy co?
Haha! Nie wiem, ile ich było. Bo to nie było nasze lobby.
No nie zrobię jej tu.
Mam tutaj sable, tylko że paleta jest niezastawiona.
Widziałem ją na chwilę dzięki czemuś, więc dlatego ją zawaliłem.
Nie, nie ma szans, żeby ją tutaj dogonić.
Tak, ja idę do ciebie.
Jezus, jak ona mnie denerwuje.
Widzę ją. Mhm.
Ja jej nie widzę. Mhm.
No nie wierzę w nią po prostu. Jest ohydna. No nie wierzę w to!
Gonisz ją? Proszę, nareszcie.
Leżysz.
Kisnę.
Nie, tutaj gena nie ma. Znaczy nie robią.
Tu też nie. To jeszcze tam, daleko.
No lecę, lecę. Na szczęście wiesz, szybciutko mogę, nie? Biorę tego z prawej.
Tu nie robią.
Tutaj też ich nie ma.
Tu też nie.
No to. O, słyszałam coś chyba. Albo to te dźwięki z tego lasu głupiego.
O, widzę ślady, ktoś jest ranny.
Lecę. Ranny? Nie, no wszyscy wyleczeni.
Rebeczka biegnie. Do budynku.
Małego czy dużego?
Dużego, do budynku.
Dobra, dobra. Lecę. Jestem. Tu by się przydała pułapa, wiesz? Dziękuję. Idę od góry.
Nie wiem, gdzie ona jest już.
Mam ją tu u góry jest. Pewnie spadnie na dół. Mhm. Nie dostała. Nie wierzę w to. Powinna dostać i to no spokojnie.
No i nara.
Bez włazy, nie?
Tak.
Idę szukać. Już? Trzeba czekać jeszcze. Dobra, już.
A tu gena robi ta sabla ohydna.
Dobra, lecę. No tylko, aha.
No i sprintem oczywiście, nie? Musisz mi ją pomóc dodupić. A ty co?
<laughs> Myślałam, że ona tam jeszcze zakręciła trochę. Paleta. Haha. A, tamta sobie uciekła włazem.
No trudno.
Dobra.
Naraz nią.
Tak to 1 na 8, nie?
A jedna to tam. Boże, jakaś wielka beczka mi się zrobiła na pysk.
Ha.
Gdzie jesteś?
Ale jaki to ładny.
Pokaż się.
Dobra, już.
Hastycz.
Jest tu gdzieś jakaś paleta? Jest.
Dobra, lecę, nara.
Hej.
To jest w sumie dobra mapa, bo...
No nie wiem. Już coś dupło, słyszałam to.
Ale dostała ona też. Dobra mapa dla mnie do biegania, dlatego że nie ma przeszkadzajek tak dużo aż.
Mhm. No, Jezu, on tak często nie widzi tej pułapki, muszę się nastawiać. Ten domek trzeba zostawić, nie? Ojej.
No ale że ja nie powalam tą piłą, to też jest głupie, nie? Troszeczkę chyba.
No. Tak zrobili. Macie to idzie.
Straciłem go. Mam.
Mhm.
Cytrynka.
Mam jeszcze jedną pułapkę w łapie.
Małym robią gnoje.
Da, serio? Przecież odsunęłam się od tej palety. No, Cheryl mi kuca. Mhm, będzie zaś.
Wszyscy tu są. Jak nie niszczę palety, to mam przesrane i tyle.
Ona mi kuca, no denerwuje mnie już.
Zostawią. <laughs> Nie.
Dostała.
Mhm. Kuźwa, dobiłem.
Dobra, biegnie mi tu jakiś cep. Dostał. Leży.
Nie dostała, słucham! To jest niemożliwe po prostu.
Kopię gena. Złapał się ktoś w pułapkę. Idę, nie wiem, czy zdążę. W domku. Sorry, ona była ważniejsza. Kucanka, pinda.
Okej. Kisno.
Ktoś leży, pokazuje. Aha, to ona, dobra. Dobra, to pułapki trzeba rozkładać.
Meg, weź se daruj, bo naprawdę.
A w małym już zrobili gena. Oho, złapało się.
No i dobrze, i tak, bo mnie denerwowała ona. Gdzie jest ta Meg teraz?
Złapała mi gena. Weź mi ktoś tu łazi.
Piłą ją przejechałem, kisnę.
Mhm. Cheryl leży, leci do klatki.
Mhm. Koło ciebie ktoś biega tam.
Tak, tylko ją wysyłam teraz, wiesz?
Ja nie wiem, gdzie on pobiegł, ten ktoś, bo nie widzę. Tu jest, tak? Mhm.
Za ścianę jest, mam go dość.
Kate tu mam.
A w małym są zaminowane? Nie.
Nie, właśnie nie zrobiłam.
No bo dostał.
Mhm. No do palety dobiegnie i chuj. Serio. Wysłana.
Mhm.
Mam trochę tych pułapek.
Boże, jak ona szybko uciekła, niech spada na drzewo.
Tak.
Boże, aż się całe wychyliłem do przodu, nie? Przed tym monitorem, żeby ją cisnąć z siebie.
<laughs> Kisnę. No, stawiaj. O co chodzi? Już palec boli w ogóle od tego. Mhm. Mam tu kogoś. Zacięły się. Nie, ja nie wierzę. Kleję tu mam.
Cheryl dostała. Uciekła do budynku. Szkoda, że nie ma pułapki rozłożonej. Znaczy była rozłożona, bo ale jest zniszczona.
Aha, złożyli mi. Mhm. No Jezu, mi kleja mi ucieka. Dobra. Dobra, mam ją. Nice.
Dobra, ja gonię chudą szkapę.
Idę im gena skopać. Ona dalej żyje?
Przez okno przeskoczyła, no kurde. Serio?
Nie, nie co, nie kopnięte.
Nie, po prostu przez okno nie trafiłem jej niby.
Kurde, tu gena kończą.
Nie złapię jej, mam dość jej.
Dobra, dostała.
No, nareszcie. Czekałem, aż tą pułapkę wpadnie.
No i bardzo dobrze. Mam tutaj kogoś znowu. Nie wiem, kto to jest, pod paletą. Kate.
No nie wierzę, że to mi tak skręciło samo. Ale dobra, chyba ją dopadnę.
No uciekł. Pistolina.
Trochę ją potepało, ale...
Do małego mi poszła. No.
Przesuwa się ona wstawiać.
Nie złapię jej. Tutaj nie mam pułapek. Dobra, ona jest tu. Ta Kate.
No to z dwóch stron ją weźmiemy i tyle.
No.
Nice.
Było ładne. Kurde, geny już. Za dużo.
Trzeba pułapki pobrać.
No tutaj robi mi gena, widzę ją. Trzy osoby w ogóle, pozdro.
Mhm.
No, kop to, Boże.
Rozkładaj to.
No patrz, zagasowała, zdążyła. Pułapkę złożyć.
Mhm. Mam ją. Dostała. Gdzie ona jest? Tu jest jakaś znowu.
Nie trafiłem ją? Nie wierzę w to.
No.
To jest chore.
Ja z jednej, to z drugiej. Nie, jednak odpuściła.
Odpuściła, ale tam jest kolejna paleta.
Mhm. No to nic jej to nie da. Gdzie ona jest? Aha, Boże, tak wytegowało do przodu?
Mhm.
Za dużo czasu na nią marnujemy w dwójkę. Aha, jest z mojej strony, dobra. Szybko. Tutaj to już jest niepotrzebne. Ktoś się złapał?
Nie wiem. A tych genów nie robią, to która? O, mi kleja, cześć.
Dobiłeś.
Nie, nie dobiłem, przerwałem.
Aha. No, w budynku zaś nie roztegowana jest. Włącz sprint, to bym miała może ją na raz. Dobra, już ją gdzieś złam. Kurde, blokujemy <laughs> się nawzajem. Gdzie ona jest?
Nie wiem.
Tutaj wyszła. Tutaj gena robią.
Ona jest w małym. Nie, ona sprintem pewnie se leci, nie?
Mhm. Biegnę jestem. Good morning. Mhm.
Okej.
Jeden gen. Złapała się. Lecę do niej.
No przecież wszyscy powinni tutaj dostać. Nie wierzę w to.
Już uwolniona. Kuźwa, no. No nie wierzę.
Nie będę jej gonić, to nara.
Nie robią tego geniczka.
Och, pięknie.
O! Mhm.
No właśnie do tamtego gena idź, zobacz. I na górze jest cytryna jakaś.
Tak. Nie, jest skopany.
Na budynku jest cytrynka. Bo widzę, chodzi po tych. No teraz nie wiem, bo się boi.
No ale po co? Padło coś? Nie, rozwalili mi pułapkę gnoje. Coś tu musi być. Nie wiem, tego gena robią gnoje. Tu ktoś jest.
Tak. Jezus.
Nie, trzeba te geny pilnować.
Nie wiem, gdzie ona uciekła. Była tu i nagle znikła. Wydupiaj z tego ciągnika. Wszyscy się chowają jak jakieś czuby.
Ja nie wiem, właśnie robią te geny?
Robią właśnie.
Tutaj jakieś zaczęli robić. Kopię. Okej, tego już więcej nie można. Ona na zegarku? Czemu?
No dopiero zdjęta była.
Okej,
Dostał, ale...
Okej, ktoś tam jest koło ciebie gdzieś niedaleko. Kuźwa, zaczęło się. Dobra, pod bramami trzeba.
No to się nie da.
Czemu? Za dużo jest ich?
<laughs> No trochę.
Leży ktoś.
Tak robię.
Mhm. Tam za tobą brama, a ja lecę do tej, co jest bardzo daleko od ciebie. Ale tutaj nikt nie otwiera. Tam dam pułapkę, więc tamta tylko zostanie.
Spróbuję.
A czemu nie mam...
Nie wierzę w to.
Tą tam?
Nie wiem. Tak.
Aha. Czyli tamtą otworzyli gnoje. O, mam tu kogoś. Dwie osoby.
No ale mi tutaj wszyscy uciekają tą bramą.
No, idę, ale Ace'a tu mam.
No i kolejna osoba biegnie. Ale nie ucieknie.
Kuźwa, dostałam zaś z palety. Dobra, Ace spróbuję do tej bramy dobiec.
Mam tutaj mek i gonię się z nią wokół auta.
Dobra, leczę. Już go wysyłam i lecę.
No i uciekła stąd.
Mam ją.
Mhm. I to ona tylko została i ktoś jeszcze leży w ogóle. Aha, bo oni byli w dwójkę. No dobra, okej.
No to u Marty ile osób? Raz, dwa, trzy uciekły. To dobrze.
No, 5 zabitych, git.
No to dobrze. Nawet.
Boże, ciężko było tym biegiem, ale dobra mapa, bo można było długo biegać.
Tak. No, ale ogólnie już coraz ciężej jest.